Co to się, moi drodzy, wyrabia w Ekstraklasie? I nie mam wcale na myśli transferów, chociaż możecie być pewni, teraz Wam obiecuję, że w przyszłym tygodniu na kanale zza połowy na pewno coś pojawi się o nowych piłkarzach, którzy tej zimy trafili do Ekstraklasy. Dlatego jeżeli chcecie być na bieżąco, to kliknijcie subskrypcję, powiadomienie i czekajcie na ten film. Dzisiaj natomiast będzie o potencjalnych nowych właścicielach klubów z Ekstraklasy. Kim oni są, jakie kluby chcą kupić? Właściwie jeden klub to już został przejęty i to jest bardzo głośne przejęcie. No dobra, to słuchajcie, kto tam chce kupić te kluby z Ekstraklasy? Najpierw przenosimy się do Szczecina.
W Szczecinie w końcu doszło do długo zapowiadanej zmiany właściciela. Nie został nim jednak kanadyjski biznesmen z irańskimi korzeniami, Alex Haditaghi, ale to nie oznacza, że nie jest ciekawie, ponieważ w Pogoni zameldowała się zagraniczna spółka Sport Strategy and Investments z siedzibą w Londynie. Nowym prezesem został brazylijski biznesmen i prawnik Nilo Effori, a jego prawą ręką ma być wiceprezes zarządu Karol Zaborowski. Dlaczego akurat Pogoń? Widziałem pasję i energię kibiców, co ostatecznie zadecydowało o podjęciu tej decyzji. Kiedy mamy pasję kibiców i dobrych piłkarzy, to możemy osiągnąć wszystko. Klub działa od 1948 roku i wiem, że wszyscy od tego czasu czekamy na sukces. Będziemy na to pracowali. Od 18 lat doradzam od strony prawnej klubom piłkarskim, agentom i piłkarzom. Od strony prawnej i biznesowej jestem gotowy, aby podjąć to wyzwanie. Dzisiejsza konferencja będzie krótka, ale w najbliższych tygodniach usłyszycie ode mnie szczegółowo, jaki jest plan. Ja mogę mieć pomysły i uważać, że są dobre, ale chciałbym dowiedzieć się od was, co wy byście zrobili, aby ulepszyć klub. Jestem tutaj nową osobą, potrzebuję więc wsparcia, opowiadał na oficjalnej konferencji prasowej Brazylijczyk. Dużo nie trzeba, by przekonać kogoś, kto kocha piłkę nożną, do zainwestowania w Pogoń Szczecin. Bądźmy obiektywni. Szczecin jest 1,5 godziny od centrum Berlina, a po polskiej stronie brakuje konkurencji w promieniu 300 km. Jest Lech Poznań, jest Gdańsk, ale Lechia też ma swoje problemy. Jest tu cała nowa infrastruktura, jest stadion, klub jest ułożony. Trzeba teraz inwestować w gotowe już rzeczy. Mamy super kibiców. Sam jestem kibicem i tak jak większość płakałem po przegranym finale Pucharu Polski. Mamy zaangażowanych ludzi w biznesowej Dumie Pomorza. Mamy wsparcie osób zasiadających w lożach. Wydaje mi się, że mnóstwo osób przy Pogoni ma fajne pomysły, ale dotychczas nie wszystko było realizowane. To trzeba zmienić. Możemy czerpać z tych pomysłów. Miasto też stoi za nami, a my jeszcze bardziej chcemy się otworzyć. Transparentność ma nam przyświecać. Będziemy otwarci też na kontrolę, bo jak dostajemy pieniądze z miasta, to miasto może mieć pytania i wiedzę, na co idą te pieniądze. Jest naprawdę dużo pozytywnych rzeczy przy Pogoni, dodawał Zaborowski.
Na razie to wszystko jest jeszcze bardzo świeże, potrzeba czasu, żeby na temat nowych inwestorów w Pogoni móc powiedzieć coś więcej. Czy są to autentycznie ludzie, którzy są w stanie wprowadzić ten klub na zupełnie nowy poziom? Słuchajcie, no nie będę oryginalny, jeśli powiem wam, że najbliższe miesiące zapewne dadzą wiele odpowiedzi. Były prezes Pogoni Jarosław Mroczek twierdzi, że w pełni im ufa. W porównaniu do kandydatów, którzy trafiali do nas wcześniej, składali różne propozycje, to współpraca z inwestorem, na którego ostatecznie się zdecydowaliśmy, od początku do końca wyglądała profesjonalnie. Jesteśmy przekonani, że skutkiem tego powinien być dalszy rozwój klubu i praca, która przyniesie pożytek. Wszystko w rękach ludzi, którzy siedzą obok mnie. To oni będą teraz podejmowali decyzje. Ile trzeba włożyć w ten klub, w jaką stronę go kierować. Ja Nilo odebrałem bardzo pozytywnie. Miałem i mam z nim bardzo dobry kontakt. Zadeklarowałem, że jeśli chodzi o kontakty i możliwości pomocy Pogoni, to jestem do dyspozycji. No dobra, to co w takim razie z tego wyjdzie? Zobaczymy. W każdym razie nowi właściciele już zapowiedzieli natychmiastowe wzmocnienia drużyny, a Pogoń nawet bez tych posiłków radzi sobie bardzo dobrze. W 2025 roku ludzie Kolendowicza w trzech meczach zgarnęli 9 punktów, no i wygląda na to, że w tym sezonie jeszcze nie powiedzieli ostatniego słowa w walce o europejskie puchary. A jeszcze na chwilę wracając do niedoszłego właściciela Pogoni Szczecin Alexa Haditaghiego, to kanadyjski biznesmen w rozmowie z dziennikarzem Bartłomiejem Czetowiczem powiedział coś takiego. Moje zainteresowanie Śląskiem Wrocław wynika z wiary w siłę dobrego zarządzania i podejmowania strategicznych decyzji zarówno na boisku, jak i poza nim oraz w ogromny potencjał, jaki oferuje ten zespół i miasto. Dzięki naszej jasnej wizji i naszemu czystemu wsparciu finansowemu jestem pewien, że mamy potencjał do zbudowania zwycięskiego zespołu, z którego miasto i kibice mogą być dumni. Co więcej, Wrocław i cała Polska skrywają ogromny potencjał dla innych interesów biznesowych w branży nieruchomości, hoteli i hotelarstwa. Obszarów, w których mam udokumentowane doświadczenie na poziomie ponad 107 miliardów dolarów w udanych projektach i pracy przez ponad 24 lata. Aha, czyli pan Haditaghi bardzo uparł się na przejęcie jakiegoś polskiego klubu. W Szczecinie mu nie wyszło? No to może we Wrocławiu się uda. Ale na miejscu kibiców Śląska jednak zachowałbym bardzo umiarkowany optymizm. Bardzo. 15 lutego dziennikarz sportowy Piotr Potępa napisał na Xie: tak jak wspominałem w meczyki.pl, zainteresowana Lechią Gdańsk była i nadal jest grupa inwestycyjna złożona z podmiotów z Wielkiej Brytanii i przede wszystkim USA. Na czele tej grupy stoi pani Kinga Strogow, bizneswoman z polskimi korzeniami, oraz pan Nalin Jay, który ma duże doświadczenie w zarządzaniu i przejęciach. Cała grupa od lat współpracuje z klubami Premier League, i La Liga. I tutaj to dopiero, moi drodzy, robi się naprawdę ciekawie, ponieważ pani Kinga Strogow to influencerka. Na Instagramie obserwuje ją ponad 2 miliony użytkowników. Do tego jest to też prężna bizneswoman, ponieważ jak sama twierdzi, jest właścicielką punktu recyklingu odpadów. Prowadzi również podcast o bardzo wiele mówiącej nazwie Miami Drama, w którym gościła chociażby Natalia Janoszek. A do tego pani Kinga ma znajomości. Chociażby cyknęła sobie fotę z Donaldem Trumpem. Czyli co? Żony Miami przejmują Lechię. No to nie do końca tak, ponieważ według informacji Potępy za Kingą Strogow ma stać grupa inwestycyjna o nazwie Carnegie Stewart, która m.in. zajmuje się dostarczaniem strategii i doradztwa finansowego dla rządów, banków i firm prawniczych. A jakby tego było mało, to pomaga też klubom piłkarskim z Anglii i Hiszpanii. Tylko jest jeden problem, duży problem. Podobno Paolo Urfer nie chce sprzedawać Lechii. No i tak to wygląda właśnie. Ale nie tylko Gdańsk, bo w Kielcach też ostatnio zrobiło się naprawdę gorąco. Prezydent Kielc, pani Agata Wojda, poinformowała, że bliski przejęcia 99% akcji Korony jest Mariusz Siewierski. I to w bardzo promocyjnej cenie. 101 tysięcy złotych. Rozumiecie? 101 tysięcy złotych za klub piłkarski z Ekstraklasy. Siewierski jest właścicielem firmy doradzającej chociażby w kwestiach PR-owych. Współpracował m.in. z Robertem Lewandowskim czy Agnieszką Radwańską. To jest projekt, który nazwaliśmy Korona Management, ponieważ to nie jest jedna osoba, która będzie właścicielem Korony, tylko spółka, którą będzie rozproszony akcjonariat ludzi z dużym doświadczeniem w wielu obszarach finansów, sportu, przedsiębiorcy, którzy osiągnęli sukces w swoich biznesach prywatnych. Tak tłumaczył to Siewierski. Brzmi trochę enigmatycznie, prawda? Więcej na ten temat powiedział dziennikarz Łukasz Olkowicz w programie Ofensywni. Mariusz Siewierski nie powiedział dokładnie, jacy ludzie za nim stoją, ale sprawdziliśmy i mogę powiedzieć, że to są poważni gracze, którzy funkcjonują w polskim biznesie. To polski kapitał. Trochę mnie to uspokoiło. Olkowicz twierdzi, że na dzień dobry nowi właściciele mogliby dofinansować kielecki klub kwotą w wysokości 6 milionów złotych. A jedną z osób, które miałyby dużo do powiedzenia w nowej Koronie, miałby być Cezary Kucharski. Toczą się rozmowy, by pojawił się wśród współwłaścicieli Korony. Na pewno możemy wykluczyć, że będzie prezesem czy dyrektorem sportowym, zdradził jeszcze Olkowicz. Nie wiem, czy to w jakikolwiek sposób ostudziło kibiców Korony, którzy nawet wystosowali specjalny apel o nieoddawanie klubu w ręce właśnie Siewierskiego. To jednak nie wszystko, ponieważ do walki o Koronę miał stanąć Łukasz Maciejczyk. To właściciel prężnie działającej firmy Magnus Tobacco, która działa w branży tytoniowej. W czyje ręce ostatecznie trafi Korona Kielce? Wydaje się, że większe szanse może mieć grupa przedsiębiorców zrzeszona pod szyldem Korona Management, twarzą której jest pan Mariusz Siewierski. Bo oni już praktycznie wszystkie dokumenty przejrzeli, swoje złożyli, oferta ich została zatwierdzona. Tak podsumował walkę o kielecki klub dziennikarz Radia Kielce Rafał Szymczyk.
No to tak, Pogoń Szczecin ma już nowych właścicieli, a za chwilę nowych właścicieli mogą mieć chociażby właśnie Śląsk Wrocław, Lechia Gdańsk, chociaż tutaj będzie ciężko, ale przede wszystkim Korona Kielce. No i dobra, jeżeli ci nowi właściciele wchodzą do klubu Ekstraklasy, to czy to oznacza, że te kluby będą już tylko rosły w siłę? Czy to oznacza, że na przykład taka Korona Kielce, którą załóżmy nawet ten nowy właściciel miałby wpompować na początku 6 milionów złotych, czy to oznacza, że ta drużyna z sezonu na sezon będzie coraz mocniejsza? I czy kibice Korony doczekają się w końcu drużyny, która będzie walczyć o coś więcej niż tylko taki święty spokój w tabeli, niż to utrzymanie? No jestem ciekaw. Ja w każdym razie każdemu kibicowi w tym kraju, czy to Lechii Gdańsk, czy to Śląska Wrocław, Korony Kielce, czy Pogoni Szczecin, życzę, no żeby ci nowi właściciele, jeżeli faktycznie wejdą do klubu, to żeby okazywali się poważnymi ludźmi, ludźmi z dużymi portfelami, no bo nie ukrywam, że te pieniądze we współczesnym świecie piłki nożnej no po prostu mają znaczenie. Jeżeli chce się budować silny klub, klub, który będzie walczył o coś sezon w sezon, no to trzeba te pieniądze, te tysiące euro, a nawet czasami miliony euro po prostu w ten klub pakować. Dlatego słuchajcie, życzę, żeby w każdym klubie Ekstraklasy, każdy klub Ekstraklasy miał jakiegoś silnego inwestora, właściciela za plecami. No bo jak w każdym klubie Ekstraklasy będą tacy silni inwestorzy, nie będzie jakichś kolejnych Wana Lee, dziwnych postaci egzotycznych, tylko ludzie z pieniędzmi, ludzie biznesu, którzy będą znali się na tym właśnie ciężkim, niełatwym świecie piłki nożnej, na tych realiach ciężkich. Jeżeli będą się znali na tym, będą zarabiali pieniądze, no to też Ekstraklasa będzie coraz silniejsza i te nasze polskie drużyny będą coraz mocniejsze. No i będziemy liczyli na to, że w tych europejskich rozgrywkach te nasze drużyny będą dochodziły jeszcze dalej i jeszcze dalej. No chociażby jak w tym sezonie cieszymy się wszyscy grą Jagiellonii czy Legii Warszawa, no to miejmy nadzieję, że w przyszłości tych polskich drużyn, które o coś w tej Europie będą walczyły, będą robiły jakieś niespodzianki, wychodziły z fazy grupowej tych rozgrywek czy tamtych, będzie więcej. Rozgadałem się jak zwykle na koniec. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał, jesteście zadowoleni, nie nudziliście się i że już niedługo widzimy się na kanale Zza Połowy. Dziękuję za uwagę i zapraszam na więcej już wkrótce. Pa!